W dzisiejszym odcinku Faktów Kryminalnych zobaczymy: przerażająca zbrodnia warszawskiego fotografa, miliard złotych z kryptowalut i narkotyków, przerażające odkrycia w posiadłości Epsteina. Znany warszawski fotograf Tomasz K., od lat związany ze środowiskiem show biznesu, został zatrzymany przez funkcjonariuszy Wydziału Poszukiwań i Identyfikacji Osób Komendy Wojewódzkiej Policji w Krakowie. Mężczyzna był poszukiwany listem gończym w związku z prawomocnym wyrokiem skazującym go na karę 3 lat i 6 miesięcy pozbawienia wolności za zgwałcenie młodej modelki. Informację o zatrzymaniu jako pierwszy przekazał reporter Radia Muzyka Fakty Krzysztof Zasada. List gończy wydał Sąd Rejonowy dla Warszawy Śródmieścia w maju ubiegłego roku. Po ogłoszeniu wyroku Tomasz K. zniknął i nie stawił się do odbycia kary. Od tego momentu był poszukiwany przez organy ścigania. Sprawą zajęła się specjalna komórka małopolskiej policji, potocznie określana jako łowcy głów, wyspecjalizowana w tropieniu osób ukrywających się przed wymiarem sprawiedliwości. Funkcjonariusze rozpoczęli działania operacyjne w grudniu. Analiza informacji oraz ustaleń operacyjnych doprowadziła ich do wniosku, że 48-letni mężczyzna może przebywać na terenie województwa kujawsko-pomorskiego. Ostatecznie namierzono go w jednym z mieszkań w Toruniu. Z ustaleń policjantów wynika, że poszukiwany starał się nie opuszczać lokalu i ograniczał swoją aktywność do minimum, aby nie zwracać na siebie uwagi. Jak przekazał jeden z funkcjonariuszy, zaszył się w mieszkaniu i unikał wychodzenia na zewnątrz. Zatrzymanie przebiegło sprawnie. Tomasz K. był całkowicie zaskoczony interwencją policji. Po wykonaniu czynności został doprowadzony do jednostki, a następnie trafi do zakładu karnego, gdzie odbędzie orzeczoną karę. Sprawa, za którą został skazany, dotyczy zdarzenia w jednym z warszawskich hoteli. Z ustaleń sądu wynika, że Tomasz K., wykorzystując swoją rozpoznawalność oraz kontakty w branży rozrywkowej, nawiązywał relacje z młodymi kobietami aspirującymi do pracy w modelingu. Obiecywał im możliwość rozwoju kariery i udział w profesjonalnych sesjach zdjęciowych. W ten sposób umówił się z jedną z młodych kobiet pod pretekstem realizacji sesji. Podczas spotkania miało dojść do gwałtu. Postępowanie sądowe zakończyło się wyrokiem skazującym na 3 lata i 6 miesięcy pozbawienia wolności. Po jego ogłoszeniu mężczyzna nie podporządkował się decyzji sądu i ukrywał się przed wymiarem sprawiedliwości przez kilka miesięcy. Zatrzymanie w Toruniu kończy etap poszukiwań i otwiera drogę do wykonania kary orzeczonej przez sąd. Przed Sądem Okręgowym w Warszawie toczy się proces dotyczący działalności międzynarodowej organizacji przestępczej, której zarzuca się handel narkotykami na ogromną skalę oraz pranie pieniędzy o łącznej wartości 1 miliarda 400 milionów złotych. Według aktu oskarżenia grupą kierował Shalom Lior A., obywatel Izraela mieszkający w Panamie. Śledztwo w tej sprawie rozpoczęło się w sierpniu 2017 roku.
Prowadził je Dolnośląski Wydział Zamiejscowy Departamentu do Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji Prokuratury Krajowej we Wrocławiu przy współpracy z polskimi służbami oraz instytucjami ze Stanów Zjednoczonych. W czerwcu 2019 roku ówczesny minister sprawiedliwości i prokurator generalny Zbigniew Ziobro poinformował podczas konferencji prasowej o zabezpieczeniu środków finansowych o wartości 1 miliarda 400 milionów złotych. Postępowanie dotyczyło międzynarodowego obrotu kokainą oraz legalizowania zysków z przestępstw przy wykorzystaniu kryptowalut. Z ustaleń śledczych wynika, że grupa miała przemycać do 100 kg kokainy miesięcznie. Narkotyki były ukrywane w generatorach prądu. Wartość całego procederu, według prokuratury, mogła przekraczać 3 miliardy złotych. Pieniądze pochodzące z handlu kokainą miały być czyszczone za pośrednictwem kryptowalut oraz sieci spółek pośredniczących zarządzanych przez Iwana M., obywatela Panamy. Jedna ze spółek wykorzystywanych w tym mechanizmie była zarejestrowana w Michałowicach na Mazowszu. Jej kapitał zakładowy wynosił 5000 złotych. Firma prowadziła rachunki depozytowe jednej z największych giełd kryptowalut na świecie w Banku Spółdzielczym w Skierniewicach. Według prokuratury przez te rachunki miały przepływać środki powiązane z handlem narkotykami. Shalom Lior A. został zatrzymany w Holandii, natomiast Iwan M. w Grecji. Obaj zostali przekazani stronie polskiej, tymczasowo aresztowani, a następnie zwolnieni za kaucją z zakazem opuszczania kraju. Akt oskarżenia trafił do sądu 6 lutego 2023 roku. Liczy on ponad 130 tomów, a materiał dowodowy obejmuje analizę przepływów finansowych pomiędzy kilkudziesięcioma państwami, w tym Polską, Stanami Zjednoczonymi, Kolumbią, Panamą, Izraelem, Indiami, Japonią, Marokiem oraz Wybrzeżem Kości Słoniowej. Shalom Lior A. został oskarżony o kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą, obrót kokainą o wartości przekraczającej 3 miliardy złotych oraz pranie 1 miliarda 400 milionów złotych. Iwan M., a także dwie obywatelki Polski, Agnieszka B. oraz Adrianna D., usłyszeli zarzuty udziału w zorganizowanej grupie przestępczej i prania pieniędzy. Za zarzucane czyny grozi im kara do 15 lat pozbawienia wolności oraz przepadek zabezpieczonych środków na rzecz Skarbu Państwa. Jednym z kluczowych elementów aktu oskarżenia były zeznania Dana B., obywatela Izraela prowadzącego działalność gospodarczą w Argentynie. W listopadzie 2017 roku spotkał się on w Bogocie z agentami amerykańskiej Agencji do Spraw Walki z Narkotykami oraz funkcjonariuszami izraelskiej policji. Dokument sporządzony przez amerykańską agencję został następnie przekazany polskiej prokuraturze. Zawierał on twierdzenia, że Iwan M. miał być jedynie formalnym właścicielem spółek, natomiast rzeczywistą kontrolę nad operacjami finansowymi sprawowały kartele narkotykowe z Ameryki Łacińskiej.
W kolejnych latach Dan B. kilkukrotnie zmieniał swoje stanowisko. W grudniu 2020 roku w nagraniu oświadczył, że jego wcześniejsze relacje były nieprawdziwe. W kwietniu 2022 roku skierował do Prokuratury Krajowej pismo, w którym napisał, że wszystko, co powiedział agentom amerykańskiej agencji na temat Szaloma Liora A., było kłamstwem i że działał w celu ratowania własnej sytuacji procesowej. W lutym 2025 roku do Sądu Okręgowego w Warszawie wpłynęło notarialnie poświadczone oświadczenie Dana B., w którym ponownie wycofał swoje wcześniejsze twierdzenia. Wskazał, że podczas spotkania w Bogocie nie był przesłuchiwany pod przysięgą i nie występował w charakterze świadka, a przedstawiciele amerykańskiej agencji mieli zapewniać go, że jego wypowiedzi nie zostaną wykorzystane oficjalnie. Na początku grudnia 2025 roku Dan B. zeznawał przed warszawskim sądem w trybie wideokonferencji z Buenos Aires. Podtrzymał wówczas stanowisko, że nie posiada wiedzy na temat prania pieniędzy ani handlu narkotykami przez oskarżonych. Prokuratura Krajowa poinformowała jednak, że zgromadzony materiał dowodowy, niezależnie od zmiennych relacji świadka, w pełni uzasadnia tezy zawarte w akcie oskarżenia. Równolegle do głównego procesu trwa spór dotyczący zabezpieczonych środków finansowych. Roszczenia do części z 1 miliarda 400 milionów złotych zgłosiły giełdy kryptowalut. Według ekspertyzy przedstawionej przez właściciela giełdy Bitfinex co najmniej 768 milionów 600 tysięcy złotych miało stanowić legalne depozyty użytkowników. Brytyjska giełda CEX.io domaga się zwrotu około 135 milionów złotych. Jak dotąd uwzględniono jedno roszczenie potwierdzone prawomocnym wyrokiem, natomiast pozostałe zostały oddalone jako przedwczesne. Kolejna rozprawa w tej sprawie została wyznaczona na 20 lutego. Proces obejmuje rozbudowany materiał dowodowy, międzynarodowe wątki finansowe oraz spór o wiarygodność jednego z głównych świadków, którego zeznania w kolejnych latach ulegały istotnym zmianom. Z każdym dniem w przestrzeni medialnej pojawiają się kolejne informacje wynikające z analizy ujawnionych dokumentów określanych jako tzw. Epstein Files. Wśród milionów stron akt, korespondencji elektronicznej i dokumentów finansowych znalazły się materiały dotyczące zakupu znacznych ilości kwasu siarkowego przez Jeffreya Epsteina w 2018 roku. Z dokumentu zatytułowanego Wire Transfer Request Form wynika, że dnia 12 czerwca 2018 roku złożono wniosek o przelew bankowy na kwotę 4373 dolary i 17 centów. Odbiorcą płatności była firma Gemini Seawater Systems. W opisie celu płatności wskazano m.in. 6 bębnów o pojemności 55 galonów każdy, zawierających kwas siarkowy wraz z kosztami paliwa i ubezpieczenia transportu, a także materiały do sond przewodności oraz wymianę czujnika i kabla w instalacji oznaczonej jako RO Plant.
Łączna ilość zamówionego kwasu siarkowego wynosiła około 330 galonów, co odpowiada ponad 1250 litrom tej substancji. Każdy z sześciu pojemników miał objętość około 208 litrów. Data złożenia wniosku o przelew, 12 czerwca 2018 roku, pokrywa się z datą wskazaną w jednym z ujawnionych pism Federalnego Biura Śledczego, w którym odnotowano, że tego dnia oddział w Nowym Jorku wszczął sprawę dotyczącą handlu dziećmi w celach seksualnych po kontakcie z prokuraturą okręgową Południowego Dystryktu Nowego Jorku. W mediach społecznościowych oraz w części komentarzy publicystycznych pojawiły się spekulacje, że zakup tak dużej ilości kwasu siarkowego mógł mieć związek z próbą utylizacji ciał lub dowodów. Należy jednak podkreślić, że w ujawnionych dokumentach finansowych nie ma informacji potwierdzających taki cel zakupu. W formularzu wskazano przeznaczenie związane z infrastrukturą techniczną, w tym instalacją odwróconej osmozy. Równolegle z informacjami o zakupie chemikaliów, w ujawnionych aktach znalazła się obszerna korespondencja dotycząca tzw. tunelu na prywatnej wyspie Little St. James należącej do Epsteina. Pierwsze wzmianki o tunelach w dokumentach pojawiają się w sierpniu 2009 roku, kiedy omawiano prace architektoniczne prowadzone przez firmę z Wysp Dziewiczych. W jednej z wiadomości wspomniano o wcześniejszym zespole, który miał dodać tunele i pomieszczenie biurowe pod głównym budynkiem. W kolejnych latach Epstein wielokrotnie dopytywał współpracowników o postęp prac związanych z tunelem. W 2012 roku pisał o wykończeniu podłogi w drewnianym tunelu. W kwietniu 2015 roku otrzymał informację, że podłoga w tunelu została ukończona. W późniejszych wiadomościach omawiano plany reorganizacji wyspy, przenoszenie personelu, a także kwestie utrzymania i konserwacji przestrzeni określanej jako tunel. W 2018 roku w jednej z wiadomości potwierdzono, że w tunelu znajdują się m.in. warsztat stolarski, warsztat malarski, sprzęt ogrodniczy oraz magazyn drewna i dostaw tropikalnych. W styczniu 2019 roku Epstein prosił o zakup nowego, bardzo dużego wentylatora do tunelu, wskazując na problem rdzy. W innych wiadomościach informowano go o czyszczeniu, malowaniu i zabezpieczaniu podłóg w tej części kompleksu. W maju 2019 roku w korespondencji między jego współpracownikami pojawiła się informacja o rozpoczęciu prac przy tunelach, z pytaniem, czy obejmują one wszystkie ściany, a nie tylko dach. 2 miesiące po tej wymianie korespondencji Epstein został aresztowany i oskarżony o handel nieletnimi w celach seksualnych. W sierpniu 2019 roku zmarł w areszcie w Nowym Jorku. Federalne Biuro Śledcze poinformowano o jego śmierci 8 sierpnia 2019 roku.
W sprawie Ghislaine Maxwell, wieloletniej współpracowniczki Epsteina, ujawnione dokumenty wskazują, że została ona po raz pierwszy wymieniona w aktach sprawy w kwietniu 2019 roku. Akt oskarżenia wobec niej wniesiono w czerwcu 2020 roku, a proces rozpoczął się w listopadzie 2021 roku. W grudniu tego samego roku została uznana winną w 5 z 6 zarzutów. W czerwcu 2022 roku skazano ją na karę 20 lat pozbawienia wolności. W 2026 roku Maxwell odmówiła odpowiedzi na pytania podczas składania zeznań przed Komisją Izby Reprezentantów Stanów Zjednoczonych, powołując się na piątą poprawkę do Konstytucji Stanów Zjednoczonych, która daje prawo do odmowy składania zeznań mogących obciążyć samego świadka. Jej adwokat, David Oscar Marcus, wyjaśnił, że odmowa ma związek z trwającą procedurą apelacyjną od wyroku skazującego. W oświadczeniu opublikowanym na platformie X zadeklarował, że jego klientka byłaby gotowa zeznawać w przypadku ułaskawienia przez prezydenta Donalda Trumpa. Zasugerował również, że jej zeznania mogłyby oczyścić z podejrzeń zarówno Donalda Trumpa, jak i Billa Clintona. W październiku Sąd Najwyższy Stanów Zjednoczonych odmówił rozpatrzenia jednej z apelacji Maxwell dotyczącej unieważnienia wyroku. Jednocześnie w toku pozostaje inna skarga jej prawników, w której kwestionują oni rzetelność procesu. W przestrzeni publicznej pojawiły się również doniesienia sygnalistów dotyczące rzekomego specjalnego traktowania Maxwell w zakładzie karnym o złagodzonym rygorze, w tym dostępu do posiłków przygotowywanych na zamówienie oraz korzystania z obiektów rekreacyjnych poza standardowymi godzinami. Wszystkie te wątki, zakup znacznej ilości kwasu siarkowego w 2018 roku, intensywne prace przy tunelach na wyspie Little St. James, aresztowanie Epsteina w 2019 roku oraz późniejsze procesy i działania obrony Ghislaine Maxwell są obecnie ponownie analizowane w kontekście ujawnionych dokumentów. Upublicznione materiały obejmują m.in. wyciągi z notatników, akty urodzenia małoletnich ofiar, fotografie, nagrania wideo z przeszukań, dane elektroniczne, dokumenty finansowe, rejestry lotów oraz inne dowody wykorzystane w procesie Maxwell. Na obecnym etapie informacje dotyczące zakupu chemikaliów oraz funkcjonowania infrastruktury na wyspie opierają się na dokumentach finansowych i korespondencji elektronicznej. Ewentualne interpretacje dotyczące celu tych działań pozostają przedmiotem debaty publicznej, jednak w dostępnych aktach brak jednoznacznych dowodów potwierdzających spekulacyjne tezy pojawiające się w mediach społecznościowych. Jeśli chcesz być na bieżąco z faktami kryminalnymi, zapraszam do subskrypcji kanału oraz pozostawienia polubienia.